Ty, a widziałeś ten nowy serial na Netflixie o Berlinie?
No, Berlin to jest totalna sigma.
No, no, no rell, tu masz rację. O właśnie, mamy słowo. R, E, B. Proszę.
Oglądałaś ostatnie odcinki M jak miłość?
No właśnie, wiesz, to tak mi wypadło jakoś z czasem, że po prostu no, nie oglądałam ostatni tydzień.
Mhm.
Jakbyś tak mogła mi w skrócie powiedzieć, o co tam w ogóle chodziło.
Mhm. No wiesz, dzieje się w rodzinie Marysi, jej córka Basia zakochała się w synu wspólnej znajomej, z którą pracują w przychodni.
A, to ma kawalera.
Tak, ale jest niedobrze. Matka robi różne zabiegi, żeby rozbić tą piękną, młodą miłość i jest niedobrze.
On.
No,
To chodź, ułożymy to kawaler.
o, tak, możemy tego kawalera.
O, widzisz, K, A, W, A. O, ja nie mam A, masz A?
Tak.
A, K.
Nieoficjalny sposób komunikacji młodych ludzi jest kodem bardzo ekspresywnym i charakterystycznym dla społeczności rówieśniczej, w której młodzież funkcjonuje na co dzień. Niezależnie od tego, czy jest to rzeczywistość online czy offline. W tej przestrzeni komunikacyjnej następuje szybkie etykietowanie osób, które w jakiś sposób odbiegają od obowiązującego tu wzorca. Młodszy i niedoświadczony lub starszy i niebędący na czasie jest traktowany jak NPC.